T V dwadzieścia cztery Reporter Sky. Proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj z wizytą u szewca. E, Pan Zygmunt od lat naprawia obuwie. Jest to, kochani Państwo, zawód już właściwie dzisiaj wymierający. Ja na przykład pokażę, pokażę na e, przykładzie mojego buta, co można, co szewc może zrobić. Gdyby, gdyby nie sprawna ręka mistrza Zygmunta, to proszę zobaczyć, o, jak mi tutaj podkleił, bo mi troszeczkę popękało to obuwie, a teraz nowe za-, e, kupić, to byłoby kilkaset złotych. Prawda? Tu dość sprytnie podkleił i dzięki temu ja nie muszę dodatkowych butów kupować, do-, ponosząc dodatkowe koszty, bo tutaj w miarę fajnie mi y, zrobił. Właśnie. Zygmunt, powiedz mi, e, jacy ludzie do ciebie e, przychodzą, z jakimi butami i dlaczego?
No nie, ja powiem szczerze, że jeżeli chodzi o naprawę obuwia, to różne buty są i takie, takie, chyba że są buty naprawdę tanie, a jest grubsza robótka, to im się nie opłaca naprawiać i wycofują się z, z tej naprawy.
Aha. Czyli co, chińszczyzna na rynku?
O, o, w ten sposób, no większość jest, no, no, no.
Ale tutaj widzę, że, że, że ty porządne buty to trzeba dobrej ręki na to, czyli...
Naprawiać. O, tak jak te na przykład, są też dobre, dobre buty, bo to skóra, wszystko, a tu popękane w środku jest i ja takie wpiętki tu robię, tej klientce, no.
Aha. Czyli coś jeszcze można z takich butów zrobić i lepiej zapłacić szewcowi, dając jemu za, zarobić, a on, tak jak jest to w twoim przypadku, naprawi i my, potencjalni klienci, nie musimy wyrzucać.
Tak, tak, tak.
A dzisiaj, kochani Państwo, yy, dobre buty to jest wydatek rzędu kilkuset złotych. To lepiej dać kilkadziesiąt złotych szewcowi, który jakieś cudo jeszcze z nich u, uczyni, yy, niżeli wyrzucać od razu na śmietnik i kupować nowe, a nie każdego na, na to stać.
Zgadza się.
Jacy ludzie tutaj się trafiają?
No, jacy, no różni, tacy i tacy, bo są i też ci, co mają pieniądze, ci, co mają buty, ale są dużo ludzi jest takich, co właśnie nie ma właśnie, no, tych pieniędzy.
O właśnie, pokażmy tutaj nasz klucznik Tadzio stoi, niech się przesunie, a my pokażemy te, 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 te półeczki, jak, jakie właśnie, jakie, jakie buciki. I, i kogo tu więcej można spotkać? Kobiety czy, czy mężczyzn?
Kobiety.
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 I jakie, jakie buty panie przynoszą?
No w tej chwili to, tak jak wiadomo, to jest ten sezon, że zimowe, jesienne, zimowe, jesienne, o, takie kółko.
Bo tam widziałem i, szpi, i szpileczki.
A te szpilki to już leżą z pół roku, rok, nie, nieodebrane.
No widocznie któraś z pań pewnie sobie gdzieś pojechała w siną dal i zapomniała o swoich y, butach.
No. Tak. Butach, mhm.
A zaraz, które to są? Aha, to są te czarne. Pokażmy je do kamery.
No, no.
O, widzą Państwo, jakie ładne, jakie szykowne. To jak sam raz, jak się y, y, Jak nadejdzie czas karnawału, to nie jedna panna Lusia jeszcze będzie mogła w takich butach potańczyć.
Zgadza.
Tak. A lakierki też się zdarzają?
Też, też, są, są, też.
I co, co w lakierkach? Eee...
Przeważnie przy tych lakierkach y, obcasiki, bo to są szpilki, cienkie obcasiki, on się szybko zbija i na okrągło idą te obcasy.
Aha.
Przeważnie obcasiki.
Kochani Państwo, to są buty, no, z cholewkami, to są buty ze skóry i warto, warto odwiedzić czasem szewca, bo mniej zapłacimy za naprawę, a więcej musimy wydać na zupełnie nowe buty. Pan Zygmunt ma swój zakład i jest chyba najlepszym szewcem poprzez swoje wieloletnie doświadczenie tutaj na Wybrzeżu. Jaka to ulica jest, gdyby ktoś chciał?
Sztormowa pięć, Żabianka.
To Żabianka, Gdańsk, Żabianka, ulica Sztormowa pięć. Proszę Państwa, no zachęcam, jeżeli będziecie mieli problem z, z butami, to powiem Wam szczerze, że y, warto do pana Zygmunta y, wdepnąć. Y, czasami to tutaj się taka, taki tłok robi, że nie, nie ma gdzie, y, y, nie można się zmieścić, bo wprawdzie pomieszczenie nie jest duże, ale to świadczy o popularności. Także jeszcze jeden rzut naszą maleńką kamerkę, kamerką na pana Zygmunta i zapraszamy do odwiedzenia tego skromnego zakładu szewskiego u mistrza Zygmunta i bez nikakich, że tak powiem, z ruska zaciągając, mogę powiedzieć, najlepszy szewc. Tyle butów, ile już Zygmunt ludziom zrobił, pa, pa, miłe panie zawsze cenią tą rękę, która potrafi cudo uczynić z zepsutego buta, przywracając je, jemu jego blask, szyk i tak dalej. T V dwadzieścia cztery Reporter Sky z wizytą u szewca Zygmunta.